Cześć, witam. Po dwutygodniowej przerwie wracam z porcją świeżego materiału, ze świeżymi newsami. Musiałem ostatnio zarzucić nagrywanie na kanał ze względu na duży natłok prac, plus nadprogramowe wyjazdy, plus wiele innych losowych zdarzeń i niestety no, trzeba było odpuścić. Na ten moment szybkie kilka newsów, co zostało zrobione, wykonane, jak to wszystko się odbywało poza kamerami, że tak powiem. Na pierwszy rzut oka macie tutaj kierowca dwójeczkę, kierowca jedyneczkę. Zaszły tutaj spore zmiany, a zmiany mają charakter uzbrojenia ciągnika, tak jak zapowiadałem, przerzucenie kół na tył z kierowca jedynki na kierowca dwójkę. W trakcie wożenia gnojowicy jeszcze i siewu kukurydzy. Kolejny raz wysiadło koło w dwójce, czyli te wszystkie moje stare dojazdówki, które miałem, i już powiedziałem dość, muszę to przezbroić, bo dwójka lata więcej po drodze, jest bardziej używana i bardziej potrzebna i oczywiście większa moc, oczywiście lepsza przyczepność jest tutaj wskazana. Finalnie opony, jakie tu wylądują, to jeszcze za jakiś czas, choć nie wiem, kiedy to nastąpi, gdy aktualne warunki pogodowe i biznesowe w rolnictwie, no to zaraz powiem, jak wyglądają. Tak więc przerzucone było bardzo szybko, jeżeli chodzi o koła. Teraz jedynka stoi tutaj z kołem tym poprzednim, które było na dwójce. Jest to przerzucone, stoi na stojaczku. Koło udało się nawet odbić. Taka skromna próba starej opony po prostu. Przycisnąłem tutaj fadromą widełkiem i wszystko odeszło. Tak więc jest już można tak spróbować zdemontować to ręcznie, ale nie wiem, czy się tego podejmę. Kirowiec z gruberem, bo jeszcze szły kilka dni temu uprawy pod kukurydzę. Kukurydza zasiana finalnie. Wykonane to zostało 24 i 25 maja. Późno, bo późno, ale lepiej późno niż wcale. Udało się to wykonać. Dostarczona była jeszcze gnojowica, jeszcze rozlewałem. No i finalnie siew został wykonany. Tutaj właśnie jeszcze były ostatnie uprawki wykonywane właśnie gruberem, ze względu na to, że moim Kvernelandem, Bo kultywatorem kolegi Damiana, czyli Köckerlingiem, było przeciągnięte z tydzień, dwa temu na niektórych działkach przy poprzednich rozlewaniach jeszcze case'em i to już zaczęło się zielenić, więc jeszcze szybko taka płytka uprawa. Kolega Marcin jechał kierowcem dwójką, ja za nim od razu jechałem szóstką i udało to się jeszcze szybciutko, płyciutko, ładnie wyrównać, uprawić, dlatego tak te sprzęty stoją spięte i posiać tą kukurydzę. Dokładnie. Teraz tak, jeszcze dzisiaj będzie wykonywana jedna praca polowa, ale właśnie już tak bez tego ciśnienia, jak mówiłem, bo ciśnienie już tak mocno ze mnie zeszło na tę pracę. Mamy tutaj Köckerlinga, tutaj stoi siewnik. No i wszystko jest na swoim miejscu, tylko kultywator muszę odwieźć do kolegi Damiana. Ładnie przykryty Bizon Gigant, bo oczywiście jak tylko wyjechałem ze stodoły podczas ostatniego chyba nagrania, jak pokazywałem, to na drugi dzień zaczęło padać. Spadło tam chyba 27 litrów, czy 25, nie pamiętam. I do tej pory też tam jakieś parę opadów marnych było, ale finalnie i tak jest lekko sucho, nawet i przysucho. Pszenica za domem w porządku, owies po marchewce w porządku, ale dziś jeszcze czeka mnie coś, co nie powinno mieć miejsca, a będzie miało miejsce, czyli majowa orka albo czerwcowa orka, zaraz czerwiec. Majowa oreczka. Jadę orać, ponieważ mam zlikwidowany rzepak. Rzepak poszedł do kasacji. Dosłownie wczoraj, dzień przed nagraniem, rzepak został skoszony, zmielony, zlikwidowany totalnie. Nie było sensu go zostawiać, nie było szans na ten rzepak. Nie było w ogóle o czym nawet dyskutować. Po wszystkich mrozach, przymrozkach, które występowały. Tu tak ładnie dla przykładu na obciążniku pokazuję. No wiecie, on jest taki przeczochrany trochę, ale nie było nawet o czym dyskutować z tym rzepakiem. Szacowanie, które było u mnie na polu, wykazało 90% strat po wszystkich przymrozkach, więc nawet nie zastanawiałem się długo, tylko czekałem na te szacowanie i rzepak kasacja. Najlepsze w tym wszystkim jest to, oczywiście przyznaję się od razu, że ten rzepak nie był ubezpieczony, ponieważ ja nigdy nie ubezpieczałem upraw i nie ubezpieczam upraw. Po prostu no, nie robiłem tego, a teraz tutaj znajomi mocno mówią, że duży błąd. Ja tam nie biorę tego za błąd, to jest po prostu moja sprawa, moja wola, moja taka, powiem szczerze, no polityka, tak? Nigdy nie ubezpieczałem upraw, bo po prostu zawsze z tymi ubezpieczeniami były cyry. Teraz może trochę to się zmieniło i dlatego też od kilku lat nic nigdy nie ubezpieczam. Kasacja rzepaku, w miejsce jego oczywiście wyląduje taka zastępcza uprawa, ale to już jest taka uprawa bardziej pod płatności. Nie będę się oszukiwał i tu nie będę czarował. Idę tak typowo stricte pod płatności. Zaorzę to dzisiaj, właśnie będę kierowcem dwójką orał, przewrócę te 15 hektarów i poleci na to łubin. Łubin jako taki no poplon, przedplon, nie wiem jak to nazwać. Zasieję jeszcze właśnie łubin po to, aby podbić trochę te straty właśnie w płatnościach za ten rzepak. No i to jest takie, można powiedzieć, najpewniejsze, co może być, jeżeli chodzi o zwrot jakichkolwiek kosztów z tego rzepaku. Kukurydza teraz, żeby ją zasiać, to znowu by trzeba było wykonać jakieś ciężkie nawożenie, znowu nakładu wszystkiego, kosztów, a nie chcę już się tutaj na tym polu, na tych 15 hektarach to wszystko zapędzać, żeby właśnie się nie przeinwestować. Jak przeinwestuję, to po prostu już wtedy mogę totalnie na tym wszystkim popłynąć, więc posieję to tylko właśnie i wyłącznie po to, żeby to sobie odbić w płatnościach w najpewniejszy sposób i tyle. I tak to wszystko zaplanowałem, zrobiłem, więc tak właśnie to wykonam. New Holland M115. Koniec montażu pneumatyki. Szybciutko. O kurde, ale to był normalnie traf. Prawie bym telefon upuścił, wyśliznął mi się z ręki, ale złapałem. Kurczaki, ale by były pobite gary. Tak więc przechodząc do New Hollanda, tutaj fachowiec Janusz. Dzień dobry, Janusz. Kończy montaż pneumatyki. Trwa to dosyć długo i obstawiam, że niedługo pokażą się bardzo... Aż się chyba kamera przestawiła. O, niedługo mogą się pokazać bardzo nieprzychylne materiały w sieci na mnie za to, że naprawy <laughs> u mnie są wykonywane w ciągu 2-3 miesięcy, że to za długo wszystko trwa. No tak obstawiam, że będzie, bo już są awanturki, nie powiem, że nie. Takie skromne. Zamontowana pneumatyka do M115 bez publikacji, bez żadnych filmów ze względu na ten brak totalny czasu. Totalny, kompletny brak czasu, co było widać właśnie na kanale. Mamy troszeczkę potuningowany ten temat ze względu na inne koło. Koło, które tutaj występuje, to jest od John Deere'a z pompy wody, aby ładnie pasowało, aby ładnie opasało wszystko i żeby obroty się zgadzały, to musieliśmy dorobić samemu koło. Dorobiłem je w połowie ja, później dokończył to tata. Musieliśmy wykorzystać jeszcze rurkę smarowania od kierowca, bo brakowało nam długości, jeżeli chodzi o zasilanie sprężarki i poszła <laughs> od kierowca i wszystko w porządku. A reszta to jest taki standardowy zestaw. Tutaj mamy zawory, butle, tam mamy kapustę tak zwaną. No i manometr w środku, oczywiście wyjścia z tyłu. Uchwyt na wyjścia dorobiliśmy sami. Jest wykonany przez Janusza. No i tak wygląda mniej więcej ta pneumatyka i chcemy to jutro. Jutro chcemy go oddać, bo koło łowieckie już mnie mocno bije po głowie za to, że to wszystko tak długo trwa. No ale nie dziwię się, tak? Nie dziwię się i bardzo, bardzo, bardzo wręcz przepraszam za takie wykonywanie tych terminów, za takie terminy, ale Nie jestem w stanie już tego wszystkiego tutaj z kolegami udźwignąć, bo po prostu tak naprawdę za dużo trochę tego człowiek wziął sobie na głowę. No ale życie. Przynajmniej jest taki temat jak ta mechanika, że człowiek nie martwi się, że nie będzie miał co do garka włożyć, tak? Bo jeżeli chodzi o rolnictwo, to sami widzicie, jak to jest. Jak to jest. I teraz właśnie, jeżeli chodzi o likwidację tego rzepaku, no to jest strata, tak? Co niektórzy będą mi wytykać pewnie, że już będę płakał, że się nie opłaca. No nie, no ogólnie to skaczę z radości, że likwiduję swoje uprawy, które zostały położone przez pogodę, bo to tylko skakać z radości, bo to jest tak miodem i płynąca mlekiem i miodem właśnie branża, że tylko trzeba niszczyć swoje uprawy, żeby było gdzie te pieniążki ukrywać, tak? No nie wiem, jak to nazwać, ale wiecie, o co chodzi. To jest oczywiście z żartem mówiąc. No i bierzemy teraz szóstkę. Szóstkę trzeba szybko ogarnąć, umyć. Mulczarka, z którą pracowała, to jest taka na dwa noże. Ona ma chyba 2 metry szerokości, jak kojarzę. Tak, 2 metry. I skosiliśmy to razem z kolegą Marcinem. Ja kosiłem pół dnia, on drugie pół dnia i 15 hektarów ścięte. Zaraz można zatankować szóstkę i zobaczyć, ile paliwa spaliła, bo była zalana do pełniutka na cały ten dzień. I okaże się właśnie, ile przy takiej kosiarce mogła spalić na hektar. Więc tankuję, odstawiam tu na bok. Tutaj jeden kolega, który przyjeżdża pomagać do mnie z dosyć daleka, weźmie się tutaj za właśnie zamycie i kolega też się nie chce ujawniać, to już wspominałem kiedyś. Umyję i wyszykuję szóstkę, a ja jeszcze przejdę się po podwórku i pokażę Wam 3-4 rzeczy, które Wam umknęły przez te ostatnie 2 tygodnie i jadę za chwilę orać. Szybki rzut na dystrybutor, bo zaraz zniknie. 106,64. Tyle diesla poszło szóstką na skoszenie tą kosiarką 15 hektarów takiego, no można powiedzieć, takiej wysokości, gdzieś około 1,5 metrowego. No tak 1,5 metr 60 miał ten rzepak. Tak więc szóstka spaliła tyle, więc spaliła bardzo mało moim zdaniem. Jest w porządku takie spalanie. Oczywiście wyszłoby jeszcze mniej, gdyby była szersza kosiarka, bo z tą kosiarką, która tu jest, to tak na dobrą sprawę jeździliśmy 11 na godzinę. Włączałem nawigację, ustawiłem wszystko pod nawigację. No i szło to właśnie bardzo sprytnie, bo no nie miała za bardzo oporu, tak? A jeszcze, Janusz, możesz podejść? Mogę cię prosić? Januszku? Januszku? Mogę cię prosić? Możesz mnie potowarzyszyć do materiału?
Którego materiału?
No dzisiejszego, który teraz kręcę. Ile wyszło spalanie w kukurydzy w siewniku, jak siałem?
66 litrów na 20 hektarów.
No, nawet się nie spodziewałem, że cię do tego zapnę, nie?
Byłem świadkiem, jak było tankowane do pełna, także
No, tak więc siewnikiem od kukurydzy bardzo, bardzo małe spalanie wyszło. I co, przejdziemy do tematu tej białej furmanki? Tak na szybkości?
możemy przejść na duży warsztat.
No to idziemy na duży warsztat, jeszcze Janusza zaczepimy, co tam Janusz, jak tam po godzinach, ale tutaj sytuacja jest taka trochę, trochę dziwna, zaraz wam powiemy, żeby nie było, że coś jest nie tak. O, jesteśmy i przy Skanio. No i teraz Januszu mów, bo więcej tutaj chyba dalej nie będę przechodził. Czy będę?
Znaczy tu możemy pokazać, że są wymieniane panewki.
Aha. Mamy wymieniane paneweczki. Paneweczki już, tak jak widać, ciut, ciut przerobiły swojego żywota, przerobiły swoich możliwości. Tutaj co, odkręcałeś całego bąka, myłeś, tak?
Tak, od 60 całego.
Oczywiście to nie jest brud z tego bąka, to jest po prostu skąd?
Z case'a.
A, to z case'a. <laughs> Tylko po prostu bańka była wzięta, żeby go tutaj położyć.
No i sprawa z tym samochodem wygląda tak, że nie będzie pokazywany, dlatego że jeszcze społeczeństwo do tego nie dojrzało.
Aha.
Bo niektórym się wydaje po prostu, że jak się nie wyda 50 tysięcy na remont silnika, nie ma posadzki tutaj i nie ma kostki brukowej przed warsztatem, no to już naprawa będzie z góry skazana na porażkę.
I robi się to w stodole.
Ale czas pokaże, tak?
Dokładnie. No i ogólnie rzecz biorąc, no nie możemy dalej pokazywać żadnych perypetii ze Skanią, niestety.
I jeszcze od siebie chciałbym dodać do tych niektórych widzów, bo jednak większość jest widzów normalna, porządna, no ale się trafiają kwiatki.
Porządna, bardzo porządna.
No i chciałbym takie pytanie zadać, co to znaczy warsztat? Czy to są ładne ściany, dach, czy posadzka, czy to jednak ludzie, którzy w nim pracują?
Bardzo dziękuję Ci za tą wypowiedź. I właśnie ze względu na to, że ta Skania jest tu robiona, dalej właśnie nie możemy tego pokazywać. Taką wolę sobie zażyczył właściciel. No i niestety na tym kończą się tutaj wszelkie prezentacje tej Skanii, tak? No, ale podsumowując, super, hiper warsztat już pokazał możliwości.
Oczywiście autoryzowany serwis, tak więc nie będziemy dalej już dyskutować na ten temat. Taka sytuacja, żeby była jasność, więc ten wątek niestety Janusza po godzinach odpada z kanału. Żeby teraz nadrobić te 2 tygodnie zaległości w nagraniach i pokazać Wam wszystko w jednym odcinku, to wyjdzie takie masło maślane, tak więc nie będę poruszał 30 wątków, tylko troszeczkę zwiększę częstotliwość odcinków, żeby to wszystko nadrobić. Jeżeli chodzi o case'a Maxxuma, wszystko do niego już dotarło, mamy wszystkie części, mamy wszystko, co nam trzeba, żeby to zmontować, żeby to złożyć w całość. Wszystkie potrzebne elementy i podzespoły, wszystko z oryginału, wszyściutko jest na miejscu i już montaż będzie postępował dzisiaj. A dlaczego, drodzy widzowie? Ponieważ dołącza jeszcze do mnie w tym całym ferworze walki, czy jak to się to mówi, dołącza do mnie jeden kolega fachowiec, którego znam od dawna, który również specjalizuje się w naprawach różnego typu sprzętów i maszyn. No i on pomoże nam tu trochę podgonić ten temat właśnie tego Maxxuma, ponieważ kolega Maciek, no już też nie ukrywajmy, jest strasznie mocno zniecierpliwiony, bo już tak naprawdę nie ma od 2 miesięcy, albo lepiej nie ma ciągnika. Cały czas ciągniki gdzieśkolwiek ratuje się po kolegach, pożycza, czy to nie ode mnie, czy to od innych znajomych i próbuje ratować sytuację na gospodarstwie, ale no niestety też długo zeszło z tymi częściami, długo zeszło, jeżeli chodzi o zorganizowanie tego. Naprawdę dopiero 2-3 dni przed tym nagraniem wszystko poschodziło do końca i chłopaki też już tutaj, Janusz z kolegą pomocnikiem też montują już pomału podzespoły, składają to wszystko do takiego głównego montażu, więc troszeczkę obejdziemy się smakiem, bo dopóki ja nie wyjdę z tego pola, to nie mogę no nic pokazać, ponagrywać, a czas goni nas, tak? Tu już mamy przykładowo uzbrojony wałek przez Janusza w łożysko, takich parę elementów już jest poskładanych. Tu mamy pomyte, przygotowane, przykryte, ale to jeszcze będzie jeszcze raz doczyszczane sprężonym powietrzem oczywiście do głównego montażu. No i na małym warsztacie też są już przygotowane, rozpięte kosze, nie kosze, to wszystko. Ojej, no właśnie, to jest to, żeby to wszystko Wam teraz pokazać, to głowa mała. Tak jak na przykład tutaj jest przygotowany cały układ planetarny zwolnic spakowany, jeżeli chodzi o trybiki, nie trybiki, wszystko jest już złożone, ułożone i przygotowane do montażu w całość. Mamy dorobiony cały komplet nowych wszystkich węży. Wszystkie węże, każdy jeden do tego case'a ląduje nowy. Każdy jeden przewód. Ze względu właśnie na takie kwiatki, jeżeli chodzi o te stare węże. Widzicie jakie guzy?
To wszystko właśnie miało miejsce na starych wężach i wszystko wyjechało, znaczy wszystko wyjedzie, a wszystko wjeżdża nowe. Wszystko zakute jest dorobione na zamówienie, nie kupywane z oryginału, bo po prostu szkoda było pieniędzy, gdzie naprawdę tak rzecz biorąc mamy dostępny tutaj u siebie na miejscu zakład specjalizujący się właśnie w zakuwaniu węży i wszystko nam dorobili. Był na to czas, tak więc udało się to w ten sposób zorganizować. No i tutaj na przykład mamy położony cały zestaw zaworowy, cały zestaw koszy, wszystko było przykryte, umyte, spakowane w worki też, przygotowywane do tego montażu w całość. Wszystko tak jest wyczyszczone, aby wszystko zostało złożone z jak najwyższą starannością, czystością i dokładnością. Nie, Janusz?
Tak jest.
Bardzo dobra robota. To jest wszystko w ramach pracy, bo po godzinach wiadomo, wszyscy wiemy, co Janusz kręci. Ale już na razie nie będzie pokazywane, tak więc no niestety, życie. Tak więc wpada tutaj kolega też jeszcze jeden do pomocy i będą z tym walczyć, a ja jadę walczyć w polu. No i wyszło nam oranie, z orania nici. 2 dni później pług mieszka 2 dni w polu, zostawiony, porzucony. Zdarzyła się poważna, ciężka awaria w K700 numer 2. Pierwsza od dawien dawna. Padła całkowicie hydraulika. Podczas wykonywania już składu, podczas wykonywania pierwszego zagonu zrobiłem 3 czy 4 okrążenia. Dobrze nie zacząłem nagrywać i było koniec z podnośnikiem. Wysiadł w ogóle, no układ hydrauliczny, nie? No i teraz nie wiem, kurwa, czy to tylko ja mam takie szczęścia w mechanice, tylko ja mam takie przypadki dziwnej treści i dziwnych maści. Dajcie znać, jak to wygląda u was. Słuchajcie, padła pompa hydrauliczna, padł rozdzielacz, wszystko, cały układ podnoszący ma, no po prostu zdechł, tak? Jest tu nalane, narozlewane, już są zalane świeże oleje, ale jeszcze jest walka, bo dużo grzebania, jeżeli chodzi o tą hydraulikę było. Musieliśmy przeczochrać układ hydrauliczny od samego zbiornika w środku, aż po sam koniec, czyli powrót na filtrach. Pompa hydrauliczna oryginalna, która tutaj była jeszcze z 89 roku, no dostała mocnego strzała, tak samo i rozdzielacz, bo zaraz wam pokażę dlaczego. Mam tu taki pojemniczek. Zobaczcie, co wyjęliśmy z układu hydraulicznego. To się normalnie w pale nie mieści. Pompa zmieliła jakieś coś i to wszystko załatwiło pompę. Przeszło to przez pompę hydrauliczną, poszło do rozdzielacza, zatkało wszystkie kanały w rozdzielaczu, zatkało głównie jeden z zaworów przelewowych, który był cały czas otwarty. Skąd jakieś fragmenty tak jakby węża? To jest taki, można powiedzieć, kawałek, który świadczy o tym, że to był taki typowy biały wąż ogrodowy, czy też do powietrza, nie olejoodporny, bo stał się teraz plastikowy, mamy włókna, mamy tutaj strasznie, no, można pukać, twarde elementy. Skąd w układzie hydraulicznym takie frędzle? Skąd to w ogóle się tam wzięło? Ja takich węży nie używam do olejów. Mam taki wąż na tym ciągniku tylko przy zasilaniu sprężarki powietrza do filtra powietrza, czyli po prostu no, na przepływ powietrza, tak? Taki wąż. W hydraulice nigdzie się takiego nie używa, a to widać, że był taki wąż, bo tutaj zobaczcie, no widać takie o, jakby żeberka, takie zbrojenia, jak to w takich wężach jest. No i te zbrojenie, ten cały syf, wylądowało to kurwa w pompie. Gdzie to, skąd to, jak to miało prawo tam się znaleźć? Albo to gdzieś było w zbiorniku, jeszcze po poprzednim właścicielu, gdzieś jakiś fragment, jakieś coś musiało komuś wpaść. Przeczochraliśmy od początku, tak jak mówiłem, od zbiornika, myliśmy w środku zbiornik, przejrzeliśmy cały, przez całą właśnie nową pompę, drugą, poprzez wszystkie przewody zasilające do rozdzielacza, rurki, wszystko. Cały układ musiałem przewalić. Czy tylko kurwa ja mam takie przypadki? Więc jeszcze duża, długa droga, żeby to wszystko... Znaczy się już nie, bo już mamy tutaj na finiszu. Zostało tylko jeszcze uszczelnić 2-3 kolanka, bo rozkręcaliśmy wszystko w drobny mak i wymienialiśmy o-ringi, ale jeszcze dwa kolanka są nieszczelne, ponieważ za mocno dociągnąłem i po prostu zgniotłem tam rurkę i stożek, po prostu siadły, za mocno dowaliłem, bo już ze złości po prostu na to wszystko i muszę to teraz pouszczelniać. Ciągnik cały jest zlany, zalany, poracha totalna, po raz kolejny. Takich przypadków to ja kurwa jeszcze nigdzie nie robiłem i nie miałem, żeby coś takiego było w układzie. Kasterek 1500, szmat, węży, oleju narozlewane. Kurde, normalnie wiecie co? Tak jak mówię, czy tylko u mnie są takie ciekawe przypadki? Z tymi olejami, hydraulikami i z tym wszystkim. Siedzi druga pompa hydrauliczna. Tutaj wszystko jest na nowo pozarabiane, na nowo pozakuwane, bo nie było innej opcji, tak? Nie było innej opcji, było czochrane, mówię, od samego początku do końca. Kiedy ja to wszystko znowu porobię? No nie mam bladego pojęcia, kurde. Jeszcze mamy przy okazji wizytację dziad Transa. Gdzieś on tam się z piwem chowa oczywiście, bo jakby to było u niego. No i patrząc na to wszystko dalej, cóż mogę rzec?
I mam nadzieję,
Nadzieję, że w najbliższym czasie to już jest koniec takich wszystkich dziwnych przypadków mechanicznych, które trafiam, tak jak te wszystkie case'y, te hydrauliki, nie hydrauliki, jakieś opiłki, wióry. Nawet nie sądziłem, że u mnie się to trafi, ale no wiadomo, to jest samo życie. Człowiek wszystkiego może się spodziewać.
Więc mam nadzieję, że już ta passa w końcu może przejdzie do historii i będą same łatwiejsze tematy. Chciałem jeszcze w trakcie orki poopowiadać Wam kilka ważnych spraw, ale to już będę relacjonował chyba w następnych odcinkach. No i z tego miejsca też pragnę Was wszystkich zaprosić do miejscowości Róg, gdzie Robert z kanału AgroSav szykuje bardzo fajną imprezę, czyli traktor pulling. No i oczywiście będę starał się tam pojawić z K700 numer 2. Mam zamiar przezbroić ciągnik właśnie do tych zawodów. Mam zamiar tam wystartować i dać czadu oraz zrobić fajny pokaz, ale to jak będzie ciągnik przygotowywany, to będzie na bieżąco relacjonowane, albo dopiero na samych zawodach. Zobaczymy, jeszcze się nad tym zastanowię. Na pewno dwójka tam ląduje, na pewno będę się próbował tam zmierzyć z tym całym ciężarem do ciągnięcia, tymi całymi saniami. No i mam nadzieję, że wyjdzie z tego dosyć fajna zabawa, impreza. Oczywiście będę mógł się też z Wami spotkać, z widzami, jeżeli przybędziecie na miejsce. Przepraszam. No i okaże się to jakąś trochę odskocznią i fajną zabawą dla nas wszystkich, tak? Więc bardzo serdecznie zapraszam. Zobaczymy jeszcze, jak to finalnie wyjdzie, bo na razie borykam się z problemem transportu tego ciągnika. Nie wejdzie na moją przyczepę, plus do tego masa nie będzie zgodna z ładownością z przyczepy, a ściągać go z kół, zrzucać i wjeżdżać tak, czy tam go ściągać z tych kół właśnie na przyczepie, to jest trochę ryzykowne, więc na pewno bliżej terminu imprezy będę albo szukał innego rozwiązania, albo będę wypożyczał jakiś zestaw, albo będę o Was prosił o pomoc w transporcie. Zobaczymy, jak wyjdzie. To wszystko na dzisiaj, bo mam już na ten moment serdecznie dość tego wszystkiego i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!